Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Jaki jest sekret narcyza? Wszystko, co robi narcyz, jest jednym wielkim kłamstwem. Narcyz jest patologicznym kłamcą. Kłamie, odkąd się obudzi, kłamie, aż pójdzie spać. Każdy dzień jego życia wygląda tak samo. Jest oparty na kłamstwach. Całe jego życie to jedno wielkie kłamstwo. Narcyz przekręca prawdę, wykrzywia ją, zniekształca, oszukuje ludzi, zwabia ich w sieć kłamstw i manipulacji, podstępnie ich wykorzystuje. Narcyz robi to wszystko tylko po to, by osiągnąć dany cel, po to, by osiągnąć dany rezultat. Narcyz usiłuje przetrwać, a to jest jego metoda na życie, metoda na przetrwanie. Postrzega świat jako nieprzyjazne, wrogie, niebezpieczne miejsce. Narcyz wierzy w prawo silniejszego. Wierzy, że wszyscy chcą go pożreć, więc to on musi pożreć ciebie pierwszy. Uważa, że stoi przed wyborem. Albo ty, albo on, i zawsze wybiera siebie. Uważa, że żyjemy w świecie, w którym ludzie zrobią wszystko tylko po to, by odnieść sukces. Narcyz będzie dążył do sukcesu za wszelką cenę, także po trupach. Dla niego to żadna przeszkoda. Żadna przeszkoda, że kogoś skrzywdzi, czy ktoś się przez niego zabije. Narcyz uważa, że ludzie zrobią wszystko tylko po to, żeby się wybić, żeby być kilka kroków do przodu przed innymi.
Narcyz chce być wiele kroków przed innymi, wiele kroków przed każdym, także przed tobą. Jeśli nie będzie pierwszy, jeśli nie odstawi innych na dużą odległość, to uważa, że możesz go dogonić czy wyprzedzić. Narcyz obawia się porażki i odrzucenia. Prędzej ciebie odrzuci i doprowadzi do porażki, niż sam się do niej przyzna. Narcyz prędzej doprowadzi się sam do porażki, niż miałby pozwolić na to komuś. Nawet jeśli doprowadzi się do porażki wskutek swoich działań, to uważa, że ma nad tym kontrolę. Sam do tego doprowadził, ma kontrolę nad sytuacją. Gdyby narcyz pozwolił ci na odrzucenie, gdyby pozwolił ci na doprowadzenie go do porażki, to nie tylko oznaczałoby utratę kontroli, ale także porażkę. A narcyz zawsze musi wygrać. W jego umyśle nawet porażka może być wygraną, jeśli sam do niej doprowadzi. Narcyz myśli tylko w sposób zero-jedynkowy, tylko w sposób biało-czarny, czarno-biały. Nie ma tu miejsca na wątpliwości. Nie ma tu miejsca na odcienie szarości. Narcyz postrzega cię albo jako człowieka sukcesu, albo jako przegranego. Narcyz tak naprawdę nie stara się wygrać. Nie stara się wygrać, bo nie wierzy w to, że może wygrać. Po prostu stara się robić wszystko, by uniknąć wizerunku przegranego. Dlatego właśnie posuwa się do kłamstwa. Dlatego kłamie. Dlatego manipuluje. Dlatego oszukuje i posuwa się do podstępu. Robi to wszystko, ponieważ nie chce wyglądać na złego człowieka. Nie chce wyglądać, nie chce być przegranym.
Narcyz jest bardzo przejęty tym, jak inni ludzie go postrzegają, ponieważ od tego uzależnione jest, jak narcyz sam siebie postrzega, co o sobie myśli, co o sobie sądzi. Narcyz uważa, że jest tym, za kogo mają go inni ludzie. Tak naprawdę nie wie, kim jest. Chce myśleć o sobie w kategoriach dobrego człowieka. Chce być kimś, kto w życiu nie będzie przegranym, nawet jeśli jest dokładnie odwrotnie. Narcyza nie obchodzi, co jest prawdą. Prawda nie ma dla niego żadnego znaczenia. System funkcjonowania narcyza omija prawdę i wykorzystuje ludzi podatnych na manipulacje, głównie po to, by potwierdzić jego iluzję, by potwierdzić jego błędne przekonania, błędne wyobrażenia o nim samym. Narcyz nieustannie ucieka od prawdy, ucieka od rzeczywistości. Prawda jest dla niego zbyt bolesna, by mógł mieć z nią do czynienia, by mógł się z nią zmierzyć. Narcyz jest bardzo słabą, kruchą, przewrażliwioną kreaturą, która ma bardzo niskie poczucie własnej wartości. Ma bardzo niskie poczucie pewności siebie. Dlatego właśnie narcyz kreuje fałszywą rzeczywistość, kreuje fałszywą tożsamość, by inni ludzie myśleli, że jest kimś więcej, że jest kimś lepszym. To jest sekret, to jest tajemnica, o której narcyz nie chce, żebyś wiedział. Nie chce, żebyś się dowiedział, że brak mu pewności siebie. Narcyz nie chce, żebyś się dowiedział, że uważa siebie za gorszego od większości ludzi. Chce, żebyś myślał, chce, żebyś uważał, że jest lepszy od wszystkich innych. Narcyz chce, żebyś uważał, że jest bardziej inteligentny, bardziej bystry niż pozostali.
Zazdrości innym ludziom tego, kim są, ponieważ czuje się gorszy. Dlatego sprawia, żeby inni również czuli się gorzej. Narcyz zachowuje się w sposób arogancki. Uważa, że wszystko mu się należy. Uważa, że jest uprawniony do wszystkiego, nawet do rzeczy, które w żaden sposób mu się nie należą, w żaden sposób na nie nie zapracował. Narcyz uważa, że należą mu się specjalne względy, że należy mu się specjalne traktowanie, że należą mu się specjalne przywileje. W głębi narcyz czuje, że jest poniżej, że jest gorszy. Czuje, że na nic nie zasługuje. Świat narcyza jest czarno-biały. Albo nie zasługuje na nic, albo zasługuje na wszystko. Dałeś narcyzowi wszystko, co najlepsze, albo nie dałeś mu absolutnie nic. Nie ma nic pomiędzy. Albo jesteś z narcyzem, albo jesteś przeciwko niemu. Narcyz może odgrywać rolę, może sprawiać wrażenie, że cię nie potrzebuje, ale to nieprawda. Narcyz potrzebuje ciebie bardziej niż ty jego. Tak naprawdę jest przerażony tym, że możesz go odrzucić. Jest przerażony tym, że możesz go opuścić, ale nigdy się do tego nie przyzna i nie da po sobie tego poznać. Narcyz wie, że poradzisz sobie bez niego lepiej niż z nim, ponieważ robił wszystko, żeby cię zniszczyć. Nie byliście drużyną, nie graliście do jednej bramki. Narcyz nie wie, co robić ze swoim życiem. Wie natomiast, że może nie poradzić sobie bez ciebie. Dlatego jeśli próbujesz czy usiłujesz odejść, to nie pozwala ci odejść. Robi wszystko, by cię zatrzymać przy sobie.
Narcyz celowo cię zatrzymuje. Wciska pauzę w twoim życiu. Nie chce, byś się od niego uwolnił, albo po prostu znajduje kogoś innego, by cię zastąpić. Czasem też stara się odzyskać kontrolę nad sytuacją poprzez odrzucenie ciebie, ponieważ to dla niego jest nie do zaakceptowania, by ktoś mógł go odrzucić jako pierwszy. Narcyz jest przerażony odrzuceniem i opuszczeniem. To jego lęki z dzieciństwa. Narcyz mógł obrać na cel twoje poczucie wartości i pewność siebie. Starał się wywołać w tobie poczucie winy, poczucie strachu. Starał się, byś poczuł się taki mały. Tak naprawdę to narcyz czuje się taki mały. Czuje się tak nisko, jak ty nigdy nie będziesz w stanie się poczuć. Dlatego właśnie narcyz robi to, co robi. Kłamie, manipuluje, oszukuje i wykorzystuje ludzi. Kieruje nim strach, kierują nim lęki z dzieciństwa. Narcyz boi się ciebie bardziej niż ty jego. Skupia na tobie swoje ataki właśnie z powodu tego, że się boi. Robi to z poczucia strachu i niższości. Robi to z lęku przed odrzuceniem. Robi to z powodu lęku przed zdemaskowaniem. Narcyz nie jest takim człowiekiem jak ty. Nie czuje, nie myśli, nie zachowuje się jak normalny człowiek. Nieustannie skanuje otoczenie pod względem różnych zagrożeń, tak jak robot. Narcyz ciągle uważa, że coś nieprzyjemnego, zaskakująco złego mu się przytrafi. Żyje w poczuciu zagrożenia. Narcyz nie chce, żebyś wiedział, że brak mu pewności siebie. Sprawia tylko wrażenie takiego pewnego siebie, kogoś twardego, wspaniałego, idealnego. Jest bardzo przestraszony, mały i zagubiony. Czuje się gorszy od większości ludzi. Dlatego właśnie tak postępuje, ponieważ takie są jego mechanizmy obronne.
Uważa, że to, co robi, zapewnia mu bezpieczeństwo. Uważa, że są to czynniki niezbędne do przetrwania. Dzięki kłamstwom, manipulacjom, oszustwom chroni siebie. Robi tak, ponieważ zawsze uważa, że jest poszkodowany, zawsze uważa, że jest ofiarą, niezależnie od tego, jakich złych rzeczy by ci nie zrobił. Narcyz uważać będzie, że jest ofiarą, że to ty byłeś tym złym, a nie on. Narcyz nigdy nie może być winny, nie może być odpowiedzialny. Nie przyzna się do błędu. W jego umyśle jest perfekcyjny, jest idealny, a prawda jest zupełnie inna. Jest niżej w hierarchii od większości ludzi. Jest podrzędną kreaturą z samego dołu łańcucha pokarmowego. To narcyz czuje się niewystarczająco dobry i chce, byś ty też tak się poczuł. Chce cię sprowadzić do takiego samego poziomu. Chce cię po prostu zniszczyć, by mógł poczuć się lepiej, by mógł mieć towarzystwo, by było mu raźniej, że ktoś też upadł tak nisko. Narcyz czuje, że nie zasługuje na nic, na nic dobrego. Uważa, że nie może zrobić nic prawidłowo. Buduje jednak zupełnie inny wizerunek. Wizerunek pana i władcy, który twardo stąpa po ziemi. Narcyz wprowadza wszędzie tylko chaos i zamieszanie. Pozostawia za sobą spustoszenie i zniszczenie. Wprowadzenie narcyza do swojego otoczenia to recepta na porażkę. Unikaj tej chodzącej porażki za wszelką cenę. Nie graj z narcyzem w jego gry, bo nie tylko nie wiesz, że nie można wygrać, ale grając w jego gry wiele przegrasz. W jego grach nie ma zasad i nie ma nagrody. Narcyz uważa, że jak grasz z nim w jego grę, to już przegrałeś na starcie.
Narcyz nigdy nie odnajdzie wewnętrznego spokoju. Spokoju, który jest tobie niezwykle potrzebny i który z pewnością możesz odzyskać. Niska samoocena jest jak jazda przez życie z zaciągniętym ręcznym hamulcem. Maxwell Maltz. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.